Siemanko widzowie, ja jestem Maja i to jest druga część, e, o Boże, ym, ym, zniszcz swoje statki, czy mega statki? Aaa! Nie pamiętam, y, jeśli nie oglądaliście, e, <laughs> jeśli nie oglądaliście y, pie, pierwszej części, to serdecznie zapraszam, co tu się dzieje ogólnie. Dobra, bomba, ostatnie co może być. Aha. I to tyle. O Boże. Tak, wiecie, próbuję się właśnie wydostać z wody. <laughs> A, drużyna piękna. Boże, co tu się dzieje? Co ty, chłopaku, robisz? Edmar. Jakiś. Czy to, kto tu jeszcze? Zwariuję z wami, zwariuję z wami. Nie, zwariuję, naprawdę, zwariuję z wami. I ty, baba, jeszcze i nie. To, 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 ty. Nie. Ta baba, ta, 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 ta. Chodź tu, chodź tu. Masz u mnie prze... Mm, babo, jedna. Nie, tak jest. No. Nie, nie, nie. Nie można atakować naszych statków, jasne? Nie, właśnie, no, właśnie, tak, no, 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 no. Naucz się czegoś. Nauczycielka, e, nauczycielka Robloxa. Naucz się czego. Nie można, <laughs> nie można wyeliminować graczy w różowej drużynie. Bo ja ci nie pozwalam, bo dostaniesz jedynkę. Ej, to by było fajne, jakby, jakby nagle nauczyciel dołączył i i e, i Marysiu, to ja cię znam, ty mówiłaś mi o tym, bo, bo Robloxie, czy jakoś tam, to jak to się mówi? Robloxie, tak, Robloxie. No. Fajnie są nauczycielki. Dzięki, że nas uczycie, nauczycielki. Su, su, super. A ty, piłka, w ogóle nie masz kultury. Wa, bijemy powietrze. <laughs> Dobra. Za trzy, dwa, jeden ten człowiek zniknie. Dajcie lajka i suba dla niego. <laughs> Dobra, no, no to przejdzie. No co tam, mógł się, mógł się ruszać, uprawić sport. To co? To co? Wybrał inaczej, Bambiczek. Bambiczek, świetnie sobie radzisz. O Boże, jednak ja sobie nie radzę.
Znowu utknęłam pod statkiem. Bambiczek, świetnie sobie radzisz, w ogóle się nie ruszasz. Świetnie, wygrywacie. O nie, o nie, o nie. Dobra, jesteśmy tutaj tro, trochę bezpieczni. Boże, dobra, y, musimy tutaj wyregulować dach, żeby można było przejść do Bambiczka. No i co? No i Bambiczek... Nie ma Bambiczka! Bomba jest za to. O Boże! No świetnie! Świetnie! W ogóle się niczego nie uczysz. O Boże. Skąd tu się wzięła nagle żółty ten? Kto? Kto? To, to, co, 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 co? A, to jest ze skrzynek. Jacie. Na, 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 na. No, wie, każdy to wiedział, tak? Nie. Dobra, tutaj bomba, tutaj to. Łe. Co dzisiaj będziemy grali? Nie, ani mi się właśnie, nie. Nie! Aha, którą wybieramy, widzowie? Mm, ja bym wybrała tak w sumie to... Wybrałabym niebieską. Niebieską bym wybrała. Ciekawe, czy da się to wysadzić. Aha. O, zakażenie, świetnie. O, tu mam taką taktykę, że yy, widzowie, zauważycie, że wasza drużyna, tu macie napisany zespół, tu na górze, tutaj w prawym, yy, lew, prawym yy, górnym rogu, yy, w którym jesteście w zespole. Yy, I jak zauważycie, że wasz zespół popada, pa, pada, <laughs> to yy, po prostu dajcie się za, yy, dajcie się wyeliminować innym po prostu. Dawaj, wskakujemy i na łódkę. <laughs> Kocham to po prostu wskakiwanie na, ym, y, na różny... Au, oj, a, o, u. <laughs> Aha, dobra. Dobra, wywalamy im skarby, kradniemy skarby w złoto. <laughs> Tutaj mamy fio... Da, da, da. Da, da. Dobra, na razie my... Na razie my to po prostu sobie... Y, y, tak, tutaj y, y, zrobimy, pozabijamy i tak.
Co tu się dzieje z tą armatą? Where is it gonna children? Gonna... Aha. Moje rozbijanie się. Tarara. Dobra. No, w ogóle chyba nikt nie ruszył tego świata. Wcale nikt nie ruszył. Widzowie, pięknie. Wcale, wcale nie jest rozwalone. Wcale. Chciałeś się pochwalić kolegom. Zauważyli, czy masz dziurę? Spytali, masz dziurę? A on nie, popatrzcie z lewej strony. Aha. Dobra, to tu mamy do startowania tym razem. Idziemy na niebieską. Szkło, przepuść mnie. <laughs> Mówicie do szkła. Wystarczy po prostu wyeliminować te... Aha. Te, te takie, nie wiem jak one się nazywają. Babki. Aha, dobra. <laughs> O, Bambiczek, cześć. Jak tam u ciebie? U mnie świetnie. U mnie świetnie, tylko szkoda, że mnie atakujesz. I dlaczego w ogóle mnie atakujesz? No, no właśnie, właśnie. No tak, trzeba się dogadać. No, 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 no. Tak. I ty strzelałeś we mnie? L, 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 Q, R, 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 siedem, osiem? Aha, aha, gdzie on jest? Dobra, co tu się dzieje? Ja nie, nie wiem. Jesteśmy w zespole fioletowym, trzymamy się. Dobra, po prostu ten statek od Alakrys. Rama, o kurde. Poległo to, poległo, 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 poległo to. Aha, dobra. I tak, która jest godzina? Która jest godzina? dziewiętnasta sześć. Jej, dobra, mam jeszcze godzinę. Nie, dobra, idziemy na, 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 na pomarańczowych. Idziemy do pomarańczowego. Laranko, wyleciałam za burtę, a tak naprawdę to uciekasz od stada. Dobra, widzę, że... O, niebieska drużyna. A! To wyeliminowana. Tutaj y, widzę, że wcale nikogo nie ma. Nie, my możemy sobie pozwiedzać. No, zniknął. Pff. Zauważyłeś mnie? To już mnie nie ma. Nie, nie wejdziecie tu po schodach. Raczej nie, ja nie wejdę.
Let your from my hole, yeah! Imprezka. Dobra, eliminujemy to. Ale nie tylko. Dobra, widzowie, trzeba szybciej, szybciej, szybko. Oczywiście, yy, a Boże. No i mi się stało z kamerką? Stało mi się z kamerką. Jak coś wam się stanie z kamerką, to po prostu kliknijcie tą ikonkę Roblox i znów. To wtedy wam się kamerka już nie zepsuje. Dobra, przecież nic, nic się nie stało. Czy ty atakujesz swój sta... swój statek? Gościu, kto cię uczył? Kto cię uczył? Wca, wcale, wcale nie ja, nie. <laughs> Nie, wcale. Czemu się nie, nie da postawić łódki? Musimy postawić łódkę przed, proszę bardzo. Tutaj mamy y, wyjazd. No i ym, łódka się widocznie... Co ty robisz? Chłopie, ja chcę postawić łódkę, daj mi spokój. Ale widocznie nie mogę, muszę się dostać do statku jakimś innym sposobem. Dajże mi swoją łódkę o różowi. Świetnie, że macie. <laughs> Dobra. Mamy łódkę. Ciekawe, czy się da. No, nie da się. No, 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 no. Malujemy statek pomarańczowy. Dobra, ja bym chciała, żeby on się zapadł. I teraz nie będę miała łódki. Wiedziałam, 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 wiedziałam. Patrzcie, ile mam życia. Nie, jak ja tu teraz skoczę, to będzie. Nie da się nic kliknąć. Przysięgam, widzowie, ja klikam, klikam. Patrzcie, słyszycie to? Klikam, nawet paznokciami klikam. <laughs> Nic nie działa, nie, nie, nie działa. Nie mogę się dojść na drugą stronę, tam są tylko łódki. Dobra, i robimy to tak, yy, że mm, nic się nie da kliknąć. Nawet bomby nie mogę, tego nie mogę kliknąć. Nie, to jest jakiś żart. Widzowie, muszę się jakoś dostać na jakąś łódkę. Możecie mi zrestartować jakąś łódkę, to jest jasne. Macie tu jakąś... Mają łódkę, mają łódkę. I co ja będę robiła? Co ja będę robiła na tych statkach? I tak przecież nic nie zrobię. Przecież nie mogę nic, nic nie mogę zrobić. <laughs> Nic nie mogę zrobić. Łe! Nic nie mogę zrobić. No zrozumcie, to nic nie mogę zrobić. Mogę iść tylko na niebieskich sobie patrzeć, jak ulegają zniszczeniu. What? Nie mogę nawet bomby. I trzeba patrzeć tylko na losy innych tych. A dzisiaj nakrywam w łazience. He, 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 he. He, he, he. Dobra, mam nadzieję, że to wygramy.
<laughs> Mam nadzieję, że to wygramy. Błagam. Nie mogę nawet tego postawić, tym sobie nie mogę poszczerać. Jest! Wygraliśmy, a ja nic nie robiłam. <laughs> Jupi. I teraz tepnie nas? Aha. Aha. Dobra, jeździmy se. Dalej nie mogę nic klik. Aha, a teraz mogę zielony. Tyry, ty, ty, tylko dziwnie się jeździ łódką, jakby nie da się kierować. Driftowanie łódką, jupi! Dziękuję widzowie wam serdecznie za oglądanie i papatki, bang, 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 papatki, zobacz dwadzieścia zabójstw. Ja no dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Pa, bang.